Chwała Bogu. Bracia, siostry, kiedy usłyszałem to świadectwo brata Gienka, który opowiedział je na samym początku, <clears throat> kiedy mówił, obudził się w nocy i słyszał pieśni, które śpiewali za młodu. Bóg przypomniał, ja myślę, to, co człowiek czynił za młodu i usłyszał brat nasz te słowa: czyś gotowy. Bracie, siostro, ja chciałbym, abyśmy zastanowili się na tym miejscu, czy ty i ja, my jesteśmy gotowi. Chwała Bogu za to, że On słyszy modlitwy. Chwała Bogu za to, że On jest Bogiem miłosiernym, dobrym, nierychłym do gniewu i że On przebywa w chwale swojego narodu. Mi wspomina się jedno świadectwo. Zanim przeczytam fragmenty z Bożego Słowa, chciałbym je opowiedzieć. Jeden z braci opowiadał, mówi, był taki czas, że poszedłem do jednej starszej siostry. Ja chciałem, mówi, ją odwiedzić. Mówi, kiedy skłoniliśmy kolana i zaczęliśmy się modlić, to mówi, ja słyszę, a Duch Święty zadaje pytanie do tej siostry, przez słowo prorocze Bóg zaczyna mówić do niej i Bóg mówi takie słowa: a ja widzę życie Twoje i dni Twojego życia, one się kończą, ale tak mówi Pan, Ty nie jesteś gotowa, żeby odejść z tej ziemi, gdyż nie jesteś pojednana, nie masz pokoju ze wszystkimi, ale ja okazuję nad Tobą miłosierdzie, dlatego, że ja pamiętam, jak swojego czasu Ty okazywałaś miłosierdzie dla narodu mojego. Tam był taki zwrot, może ja dokładnie słowo w słowo nie przekazuję, ale sens. I Bóg mówił do niej takie słowo, że ja okazuję miłosierdzie Tobie, dlatego, że pamiętam, jak Ty okazywałaś miłosierdzie dla mojego narodu. I ten brat mówi, kiedy my wstaliśmy ze swoich kolan, ja mówię, siostro, Ty nie jesteś pojednana ze wszystkimi ludźmi, a słyszałaś, że dni Twoje zakończają się, Ty będziesz odchodzić w wieczność, ale Bóg ma dla ciebie łaskę i On jeszcze przemówił do ciebie, abyś ty w takim stanie nie odeszła. Ale On mówi, ciekawość, ona zwyciężyła Jego i On mówi, zdobył się na odwagę i On zadał pytanie dla tej siostry i mówi, droga siostro, ale proszę cię, powiedz mi, w jaki sposób ty okazywałaś miłosierdzie dla narodu Bożego.
A ona spojrzała na niego, mówi, wiesz, mówi, mój dom był ostatnim na wsi. I mówi, kiedy do nas do zboru przyjeżdżali jacyś goście, mówi, i ja widziałam, że nikt ich nie zaprosił, że ich nie zaprosił na nocleg, nie zaprosił na obiad. Mówi, to choć byłam biedną osobą, nie miałam zbyt wiele, ale mówi, ja zawsze wychodziłam na ulicę, ja zapraszałam tych gości do siebie pod swój dach. I mówi, choć często biednie, ale tym, co miałam, ja okazywałam im gościnność. Ja nie chciałam, żeby oni odchodzili głodni. Bracia i siostry, jakie to jest budujące, że mijają lata, ale Bóg nie zapomniał, Bóg jest dobrym Bogiem. I tak jak my mogliśmy dzisiaj słyszeć te słowa, kiedy brat nasz powiedział, obudził się i zrodziło się pytanie, czy ja jestem gotowy, bracie, siostro. Ale ja myślę, że skoro było powiedziane to na tym miejscu, to ja chciałbym, aby każdy z nas rozważył, czy my jesteśmy naprawdę gotowi. I jeśli jesteśmy gotowi, to na co? Ja bym chciał odczytać dwa fragmenty z Bożego Słowa, może trzy fragmenty z Bożego Słowa. Pierwszy zapisany w Ewangelii Mateusza, 23 rozdział i 37 werset. Ewangelia Mateusza, 23 rozdział i 37 werset. Jeruzalem, Jeruzalem, które zabijasz proroków i kamienujesz tych, którzy do ciebie byli posłani, ileż to razy chciałem zgromadzić dzieci twoje, jak kokos zgromadza pisklęta swoje pod skrzydła, a nie chcieliście. I drugi fragment zapisany w Ewangelii Łukasza. Jest to 19 rozdział. Ewangelia Łukasza, 19 rozdział i 44 werset. I zrównają cię z ziemią, i dzieci twoje w murach twoich wytępią, i nie pozostawią z ciebie kamienia na kamieniu, dlatego żeś nie poznało czasu nawiedzenia swego. I kolejny fragment z 18 rozdziału, i 35 werset. Ewangelia Łukasza, 18 rozdział i 35 werset. A gdy on przybliżył się do Jerycha, pewien ślepiec siedział przy drodze, żebrząc. A gdy usłyszał, że tłum przechodził, dowiadywał się, co się dzieje. Powiedzieli mu wtedy, że Jezus Nazareński przechodzi. I zaczął wołać: Jezusie, Synu Dawidowy, zmiłuj się nade mną. A ci, którzy szli na przedzie, gromili go, by milczał. On zaś coraz głośniej wołał: Synu Dawidowy, zmiłuj się nade mną. Wtedy Jezus przystanął i kazał przyprowadzić go do siebie, a gdy ten się przybliżył, zapytał go, mówiąc: co chcesz, abym ci uczynił? A on odrzekł: Panie, abym przejrzał. A Jezus rzekł do niego: przejrzyj, wiara twoja uzdrowiła cię. I zaraz odzyskał wzrok i szedł za nim, wielbiąc Boga, a cały lud, ujrzawszy to, oddał chwałę Bogu. Ja chciałbym zwrócić naszą uwagę na ten pierwszy werset. A gdy on przybliżył się do Jerycha, pewien ślepiec siedział przy drodze, żebrząc. Jeden z psalmistów, on powiada: nie widziałem sprawiedliwego ani potomstwa jego żebrzącego chleba. I oto pewien człowiek, on siedział i żebrał, a więc w myśl tego psalmisty moglibyśmy powiedzieć, ani on, ani jego ojciec nie byli ludźmi sprawiedliwymi, żebrali na chleb, on żebrał na chleb. Ale bracia i siostry, tutaj Bóg pokazuje, że tego, kto woła do Niego, On nie odrzuci precz. Jeżeli ktoś chce przyjść, jeżeli ktoś zapłacze i zawoła do Niego, Jezus powiedział, tego, kto przychodzi, ja nie odrzucę. Nieważne, jaki byłby ten człowiek, nieważne, jakby on żył do tego momentu, ale ten człowiek, on usłyszał, że przez ich miejscowość, po drodze, gdzie on siedzi, że idzie Syn Boży, że idzie Zbawiciel, że idzie ten, który uzdrawia, że idzie ten, który zbawia, że przechodzi ten, który zna człowieka po imieniu. Jeszcze nie ma myśli na Rozumie człowieka, jeszcze nie ma myśli ani słowa na języku, a Bóg, On zna już je całe. I oto przechodził przez tą miejscowość Syn Boży i oto człowiek, on usłyszał, że coś się dzieje. On usłyszał, że Syn Boży, On przechodzi i on zaczął wołać: Jezusie, Synu Dawidowy, zmiłuj się nade mną. I my czytamy, On zmiłował się, On nie przeszedł potrzeby ludzkiej, On nie przeszedł mimo, ale On usłyszał to wołanie. Ale oto Jezus mówi do Jeruzalemu, On spojrzał na Jeruzalem, On gorzko zapłakał nad Jeruzalemem i mówi: o Jeruzalem, Jeruzalem, ileż to razy ja chciałem zgromadzić dzieci Twoje, jak kokos zgromadza pisklęta pod skrzydła swoje, a nie zechcieliście. I oto tutaj w Ewangelii Łukasza czytamy: dlatego to przyjdzie na ciebie, żeś nie poznało czasu nawiedzenia swojego. Nie ma nic gorszego, bracia i siostry, jak nie usłyszeć nawiedzenia Bożego. Nie ma nic gorszego, jak nie odpowiedzieć na Boże wezwanie. Nawet grzeszni ludzie, obciążeni grzechem, może ręce ci się opuściły, nie ma to znaczenia. Jeżeli ty usłyszysz czas nawiedzenia, że przychodzi do twojego serca, to ty zawołaj do Niego, a On odpowie dla ciebie, bo On jest Bogiem żywym, bo On jest Bogiem realnym, On jest Bogiem, który posłał Syna swojego, aby oddał życie za każdego, który uwierzy w imię Jego. Chwała Bogu za to. Bracie, siostro, był czas, kiedy Bóg mówił do swojego narodu, ale oni nie usłuchali. Ja bym chciał, abyśmy zastanowili się, czy my jesteśmy gotowi. Oto przychodzi pewien młodzieniec do Syna Bożego i on zadaje jemu pytanie. On mówi do Syna Bożego, przepraszam, Syn Boży mówi do niego, on zadaje takie pytanie do tego młodzieńca, ten młodzieniec przychodzi i mówi: Panie, co mam czynić, aby odziedziczyć żywot wieczny? A Jezus patrzy i mówi: znasz przykazania, wykonuj przykazania, wykonuj Słowo Boże. Ale ten młodzieniec patrzy i mówi: ja tego wszystkiego, wszystko to wykonywałem od młodości mojej. I Jezus spojrzał na niego z miłością i mówi: jeszcze jednego ci brak. Idź, sprzedaj wszystko, co masz, rozdaj ubogim, a potem przyjdź i naśladuj mnie. I oto my czytamy, bracia i siostry, że ten młodzieniec, on opuścił głowę, on odszedł zasmucony, gdyż miał wiele bogactwa. Oto nie był gotowy wykonać to, co mówi do niego Pan.
On był gotowy zrobić wiele rzeczy, ale nie był gotowy wykonać słowa Pańskiego. On nie był gotowy sprzedać tego, co ma i rozdać ubogim. Swojego czasu Hagar, ona opuściła swoją panią Sarę, jej już uprzykrzyło się tam żyć. I ona odchodzi na pustynię ze swoim synem. Oni cierpią tam w pustyni. Zabrakło wody i oto przychodzi anioł Boży i mówi: Hagar, służebnico Sary. Braci i siostro, Bóg znał i jej imię jej pani. Ten anioł Boży znał jej imię. On znał wszystko, on wiedział, skąd i dokąd ona idzie. On wiedział, jaki jest zamiar jej serca. I on mówi do niej: ty idź i wróć do pani swojej. Ale jak ciężko jest wykonać to, co nam się nie podoba. Jak ciężko wykonać to, czego my nie chcemy. Oto, bracie i siostro, czy my dzisiaj jesteśmy gotowi zrobić to, co mówi do nas Pan? Czy ty jesteś gotowa odpuścić, jeżeli ktoś zgrzeszył przeciwko tobie? Czy ty jesteś gotowy przebaczyć wrogowi swojemu? Jeżeli ty nie jesteś gotowy wykonać słowa Pańskiego, to Jezus mówi: oto przyjdą dni. Bracie, siostro, obyśmy chcieli wykonywać słowo Pańskie w naszym życiu. I oto my tutaj czytaliśmy, że ten człowiek, on zaczął wołać. On zaczął wołać, bo usłyszał, że Syn Boży przechodzi przez ich miejscowość. I jego modlitwa, jego prośba, ona została wysłuchana. Nie tak dawno dzwonił do mnie jeden z braci i opowiadał, mówi, byliśmy na zgromadzeniach, tylu ludzi się nawróciło, tylu Bóg ochrzcił Duchem Świętym, ale mówi, wiesz, kiedy przyjechaliśmy do jednego zboru, mówi, jednemu z braci Bóg pokazuje widzenie. On mówi, ja zobaczyłem, a na domu Bożym, na domu modlitwy napisane taka tabliczka i tam napis Dom modlitwy. I mówi, ta tabliczka, ona była przybita na gwoździach, ale mówi, oto ja patrzę, jeden gwóźdź, on wysunął się z tej tabliczki i wypadł na ziemię. Mówi, później patrzę, drugi gwóźdź, on się wysunął i wypadł na ziemię. I mówi, ja patrzę, ta tabliczka spadła. I mówi, z tego napisu, tam był wcześniej napis Dom Modlitwy. On mówi, ja czytam, a tam jest napis Dom Kultury.
On mówi, ja zrozumiałem, Bóg powiedział, że my zmieniliśmy i zamiast domu modlitwy my uczyniliśmy dom kulturalnych ludzi, dom ludzi dobrych, ale dom ludzi, którzy przestali modlić się do swojego Boga, bracia i siostry. Kiedy ja nieraz patrzę na stan naszego zboru, tak mówię, a chciałoby się, aby ludzie ze wszystkich okolic, oni przychodzili do nas, aby widzieli, że z nami jest Bóg, ale wiecie, nieraz zastanawiam się, dlaczego tak jest, że kiedy jest modlitwa na tej sali, to tak słychać, jak czasem ktoś głośniej zaczyna się modlić, ale kiedy przechodzimy tam na jadalnię, to nieraz brat, jeżeli chciał coś powiedzieć, on musiał uciszać, dlatego że nikt by nie usłyszał jego głosu, bo każdy ma coś do powiedzenia jeden do drugiego. Ale bracia i siostry, jeżeli w twoim i w moim sercu byłaby taka mocna potrzeba, to może tak jak tam my czytaliśmy, że ci, którzy szli na przedzie, oni gromili, oni mówili, aby on zamilknął, ale u niego była potrzeba i on nie patrzył na to, co mówią inni. On modlił się, bo chciał, aby jego potrzeba była rozwiązana. Bracie, siostro, jeżeli dzisiaj jest potrzeba w twoim i w moim sercu, to ty nie milcz, ale ty wołaj do tego momentu, dopóki On odpowie tobie, bo na tym miejscu jest odpowiadający, na tym miejscu jest żywy Bóg. On przyszedł na to miejsce, aby słuchać modlitwy swojego narodu. I mi wspomina się, jak jeden z braci, on mówił, mówi, u mnie w domu był teść, on mówi, zajmował się czarami, mówi, jego skóra, ona była jak łuski od ryby, mówi, takie było wszystko wysypane. On mówi, to był straszny człowiek, on mówi, często bił swoją żonę, mówi, moją teściową, mówi, nieraz ją bił tak, że ona kryła się po strychu i gdzie tylko nie mogła, mówi, ona szukała miejsca schronienia. On mówi, i często ten mówi, mój teść, on mi mówił takie słowa, kiedy ty wrócisz, ja ciebie zabiję. On mówi, często ja stałem w zborze na kolanach, mówi, ja modliłem się, ale mówi, jeżeli moje serce nie odczuło, że Bóg da swojej ochrony, mówi, to ja nie powróciłem do domu swojego, ale mówi, ja tak długo stałem na kolanach, mówi, nieraz wszyscy z domu modlitwy wyszli, ale mówi, ja stałem na swoich kolanach, bo u mnie była potrzeba, braci, siostro, obyśmy nie byli nieczuli na potrzeby i drugich ludzi. Ja wspominam jedno świadectwo na zakończenie, chciałbym powiedzieć.
Był czas, ja pracowałem w Makro, w takim sklepie. Ja pamiętam, wychodziłem ze sklepu, była już taka wieczorna pora, ja patrzę, deszcz pada i widzę jednego ze sprzątaczy, on nazywał się pan Michał. I ja tak pomyślałem, być może podejdę do niego, zapytam, czy nie chciałby, abym go podwiózł do domu, ale z drugiej strony pomyślałem, może jakoś tak niesmacznie mu będzie, nieswojo, może jakoś on odbierze, że myślę, że on jest biedny i jakoś tak, wiecie, zwątpiłem w sercu i mówię, nie, nie zrobię tego. Przeszedłem parę kroków, on podchodzi sam do mnie i mówi: Daniel, ja mam do ciebie prośbę, czy ja mógłbym ciebie poprosić, żebyś ty podwiózł mnie do domu. Wiecie, ja ucieszyłem się w sercu swoim. Ja mówię, że tak, bardzo chętnie. Ja mówię, że ja chciałem to zaproponować, ale jakoś tak krępowałem się. I w końcu żeśmy umówili się, wsiedliśmy do auta. On mówi, gdzie ty jedziesz? Ja mówię, ja pod sam dom pana odwiozę. I wiecie, my jedziemy i w moim sercu takie pobudzenie, aby zaświadczyć mu o Bogu, aby zaświadczyć jemu o Ewangelii, o tym, że jest zbawienie. Ale wiecie, jakoś tak wstyd troszkę podszedł, gdzieś taki druga myśl przyszła, zaraz za tą, a teraz jemu nie mów. Ty poczekaj troszkę, niech on popatrzy na twoje życie, niech on zobaczy, że ty żyjesz tak, jak należy, a później jak ty jemu powiesz, to on na pewno usłucha. I wiecie, ja nie usłuchałem tego głosu Bożego, ja nie poznałem tego czasu nawiedzenia, ja tak przemilczałem, ja go odwiozłem do domu, ja później myślę, może innym razem ja mu zaświadczę, ja pokażę życiem swoim, ja później jemu opowiem, ale mija dzień, drugi, tydzień kolejny, tego człowieka nie ma w pracy. Ja zadaję pytanie, mówię, słuchajcie, a co się stało, czemu pan Michał nie przychodzi? A mi odpowiadają, to ty nie wiesz, wtedy jak ty go odwoziłeś do domu, to był ostatni dzień jego życia, w tą noc on zmarł. Wiecie, ja gorzko zapłakałem, ja znałem tego człowieka, on był takim przyjemnym człowiekiem. I ja pomyślałem, bracia, siostry, ja jestem winny śmierci tego człowieka. Ja nie dałem mu ostatniej szansy, ja jemu nie opowiedziałem, a Bóg pobudzał do tego, aby powiedzieć jemu, że jest nadzieja na żywot wieczny. Bracie, siostro, obyśmy nie zlekceważyli głosu Bożego, jeżeli On pobudza nas i abyśmy popatrzyli i nie poszli za przykładem Jeruzalemu, który nie poznał czasu nawiedzenia swojego.
Ale abyśmy odpowiedzieli naszym głosem dla Boga, abyśmy byli wierni dla tego, co On mówi, bo Bóg, On mówi, dlaczego mówicie do mnie, Panie, Panie, a nie czynicie tego, co ja wam mówię. Bracia i siostry, jak chciałoby się powstać do modlitwy i wezwać do Boga, Boga żywego, do tego, który zna nasze serca i aby On dał nam siły, abyśmy wykonywali Jego słowo, abyśmy mieli odwagę, która pochodzi od Niego i abyśmy umieli rozpoznać czas nawiedzenia naszego, abyśmy szli wtedy, kiedy Pan idzie przed nami, ponieważ naród izraelski, on wiedział, jeżeli słup obłoku, on się zatrzymał, to i oni się zatrzymywali, a kiedy Pan ruszał, to i oni ruszali, abyśmy wiedzieli, gdzie nas posyła Pan, ponieważ my nie wiemy, skąd i dokąd wiatr przychodzi, ale szum jego słyszymy, my czujemy, skąd on wieje, my czujemy, dokąd on wieje, ale nie znamy skąd i dokąd. I abyśmy byli uważni dla tego głosu Bożego, kiedy on przemawia, kiedy on napełnia, abyśmy zwracali swoją uwagę. I tak jak brat Gienek opowiadał, że do niego przemówił Pan w tej nocy, czy jesteś gotowy, bracie i siostro, czy dzisiaj przemówił do ciebie Pan na tym zgromadzeniu? Czy ty i ja, my jesteśmy gotowi? Czy my jesteśmy gotowi zrobić wszystko dla Niego? Czy ty i ja jesteśmy gotowi zostawić wszystko dla Niego? Czy ty jesteś gotowy zostawić sen? Czy ty jesteś gotowy zostawić swoją władzę, może swoją pozycję, może to, jak inni na ciebie patrzą? Czy jesteś gotowy poprosić o modlitwę? Czy jesteś gotowy uniżyć się i wyznać grzech swój, jeżeli trzeba? Czy jesteś gotowy poprosić? Jeżeli jesteś gotowy, to wiedz, przyjdzie przemiana, tak jak do tego człowieka, który żebrał. Może on był niesprawiedliwy, może jego ojciec był niesprawiedliwy, ale Jezus zobaczył na to, że on zobaczył w Jezusie Zbawiciela i przyszło zbawienie. Jak dobrze, abyśmy, bracia i siostry, zobaczyli na tego, który między niebem a ziemią, oblany krwią, w koronie cierniowej, z przebitymi dłońmi i nogami, cierpiąc, cierpiał dla twojego i mojego zbawienia. W Jego sińcach, w Jego krwi jest i uzdrowienie, i uwolnienie. I bracia i siostry, On nie został tam na krzyżu, ale On teraz siedzi po prawicy tronu Ojca swojego i On wstawia się za tobą i za mną, On wstawia się za wybranymi. On jest wstawiennikiem naszym i my możemy przyjść przed Jego oblicze. Nie trzeba iść gdzieś daleko, wystarczy skłonić swoje kolana i pomodlić się do Niego, a On jest bliski i dlatego wstaniemy na swoje kolana i pomodlimy się. Amen.